Do auta.
Nie wiem. Nie wiem, co to za ludzie.
Na pewno.
Nie znam ich. Ała! Czy oni tam się strzelają? Czy to jest nasza okazja?
Dawaj, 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 chodź, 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 chodź.
Witam was, widzowie, w już piątym odcinku na kanale Centurion Życia Yakuzą. Nasz Hiroshi po ostatnich, w sumie kilku godzinach temu już się dzionek robi, widno się robi, powoli wstał. Nie może spać, bolą go te żebra, co zostało tym nożem. Ma jechać na spotkanie z szefem, więc nie jest za ciekawie. Ja się boję, że Hiroshi może nie przeżyć kilku dni. To, co się ostatnio działo, to naprawdę. Jeszcze zepsuł tą akcję, bo go złapali. Ci musieli go odbijać, więc ja nie wiem. W ogóle jak oni go namierzyli, nie mam pojęcia. Ale to nie jest teraz najważniejsze. Lecimy po prostu do tej dziupli ich, czy tam, nie wiem gdzie w sumie. Nie wiem, pojadę po ten chiński, bo szef, ta typiara jest w tym, zawsze w tym garażu, a szef zawsze jest w tym chińskim, więc obstawiam, że kazali mi jechać do szefa. Szef jest w tym chińskim. Czymś. W tym ich posiadłości chińskiej. I co? Hiroshi będzie jechał. Wy możecie w tym samym czasie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać w komentarzach, jeżeli wam się seria podoba, jeżeli macie jakieś sugestie, co Hiroshi powinien zrobić, to na pewno będzie się starał to zmienić. Bo na razie w sumie wyszły mu tylko dwie akcje. Jedna, kradzież auta. Nie, nie, Boże, jakiego auta. Kradzież tego domów. I w sumie tyle na razie chyba robił. Więc no. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Wsiadę sobie do auta, bo mu przywieźli. Bo nie miał go. Chyba nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam. Nie miał go. A mu przywieźli, bo on GTR-em przyjechał. Co, jedziemy do tego miejsca. Dobra, to już widać, Hiroshi się zbliża. I posłuchamy, co ma szef do powiedzenia. Jeżeli tu będą, o, chyba są auto stoją, więc będzie ktoś się kręci. Co? O, jest, widzowie. Nasz Hiroshi jeszcze w ogóle kuleje. To też nie jest dobre. No cóż, zobaczymy, jak się potoczą losy Hiroshiego. Witam.
Witam.
Jest szef?
Jest.
Szef jest zdenerwowany mocno?
Zobaczysz.
Oj, oj, widzowie. To się nie chyba zapowiada za dobrze. No cóż, idziemy.
Okej, jakaś sobie plucha. Dzień dobry. Nie wiem, nie wiem. Mam wchodzić.
W tych drzwiach.
Co?
Chodź.
Idę. Witam.
Witam. Powiedz, co się wczoraj stało. Możesz mi opowiedzieć wszystko. Ja cię wysłucham.
Co się mogło stać? No, śledziłem go tak jak szef kazał.
Tak jak kazałem.
No tak.
To czemu cię złapali?
Nie wiem. Jechałem z...
Wiesz, że moje wszystkie plany poszły się
Nie wiem, no pojechałem po prostu za nimi. Wyjechałem na plażę, zostawiłem auto. Zeszedłem, jakby zaraz pytać, że nagle podjeżdżają, wyciągają karabiny, każą mi wsiadać do auta.
Ty myślisz, że to są amatorzy?
Nie wiem.
Zrujnowałeś mi wszystko.
Okej. To, ale to co teraz?
Co teraz?
Ło!
Zrujnowałeś mi wszystko.
Nie, nie bij. Zostaw już. Nie, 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 nie. Ja już ostatnio dostałem w żebra, zostaw mnie. To nie no, zostaw mnie, nie. Bez przesady, szefie. Bo zmieni się. Zrobię wszystko to, co trzeba będzie, tylko... Nie bij, tylko...
Słuchaj. Musisz za to jakoś się odwdzięczyć. Zrujnowałeś mi wszystko.
Zrobię wszystko, tylko mnie nie zabij.
Wszystko! Takie plany były, takie plany!
Zrobię!
Takie plany były!
O, nie.
Wracaj.
Nie już. Zrobię wszystko, przysięgam. Tylko daj mi szansę ostatnią.
Ostatnią.
Tak.
Ale jak ją wykorzystasz?
Co?
Jak ją wykorzystasz?
To nie wiem.
Oto jest pytanie.
Dobrze, tak jak trzeba.
Nie. Po co ja amatorów jakich?
Oj, oj. Szef jest chyba delikatnie wkurzony.
Na razie nie mam dla ciebie zadań. Na pewno ktoś ci da z garażu.
Nie wiem, co mam robić.
Boże!
Co mam robić?
Na razie nie jesteś mi potrzebny. Muszę sobie to wszystko poukładać. Tyle było planów, mieliśmy go porwać.
Okej.
Tyle byśmy tysięcy zrobili, milionów. Proste zadanie. Śledzić.
No śledziłem!
Widziałem zdjęcia bardzo dobre. Ale to nie wystarczyło.
Nie wiem, to kurna...
Jedno zadanie. Było się rozejrzeć lepiej, a nie po krzakach se chodzić. I się patrzeć.
Nie było krzaków.
Mhm.
Mhm.
Dobra, zejdź mi z oczu. Albo chcesz jeszcze dostać w łeb.
Widzę.
Szybciej.
Odprowadzicie mnie? No to się nieźle podziała, widzowie. Tak wkurzonego szybko, bo dawno nikt nie wziął. O kurde. No to nieźle. No nic, idziemy. Nie wiem, gdzie mam, co mam teraz zrobić? Gdzie mam jechać? Dobra, nieważne. Nie wiem, widzowie. Hiroshi jest trochę zdenerwowany. To nie była jego wina, że ludzie go... Że go złapali, go z niego wszystko chcieli wiedzieć. Nie wiem, Hiroshi po prostu zobaczy, pojedzie na chałupę. Hiroshi sobie pojedzie na chałupę. Zobaczy co. Może akurat się ktoś do niego odezwie w sprawie sprzedaży domu. Mam nadzieję. Mogę wracać na chatę? Czy macie jakieś coś dla mnie? Halo. Dobra, nieważne. No i co? Hiroshi sobie wraca na chatę. Może akurat ktoś, ale ej, ale fajny ram. Ty zobaczmy sobie to. No. Ej, ale fajny ram. No nic, dobra, chodźmy stąd, bo oni tam jeszcze chodzą. No dobra, idziemy. Nie ma co. Idziemy na chałupę. Hiroshi sobie po prostu poczeka, może uda mu się sprzedać tą chatę. I w sumie my ją 2 dni temu wystawiliśmy na sprzedaż. Dzień, może ktoś się odezwie.
Hiroshi sobie już dojechał na chatę. Idzie do mieszkania. Nie wiem, ciekawe. Jakieś wytyczne. Może sobie Hiroshi dzisiaj telefon kupi. W sumie to by nie był głupi pomysł, żeby sobie kupił ten telefon. Przydałby mu się ten telefon, tak naprawdę. Jak ktoś się do niego odezwie w sprawie chaty, to da znać. No tylko jakieś auto cały czas jeżdżą i tyle. Jestem do mieszkania po prostu. Czy weźmy sobie.
Halo, proszę otworzyć.
O Boże, co to kurwa? Co? Proszę wejść.
Komornik,
Otwarte. Dzień dobry, co trzeba?
komornik, pana mieszkanie zostało sprzedane.
Naprawdę? Ten Sandy się udało sprzedać?
Tak.
Dobrze. A za ile? Bo w sumie ja to nawet nie wiedziałem za ile.
8000.
Dobrze. A to jest kto? Tutaj ten pan?
To jest kupiec.
Dobrze, no to da pan.
Adresy.
A to poczekajcie. Dam wam klucze do mieszkania. Założę walizkę.
No to już niech pan temu panu da. Do widzenia.
Dobrze. Dobra. Może chce pan jakieś kawy, herbaty, cokolwiek.
Nie, nie, nie.
To pan poczeka, co to tylko odniosę. Ten. Ale widzowie, czyli zarobiliśmy 8000, czekajcie. A może tutaj gdzieś wsadzimy o tu, o, pod łóżko. Tu. I weźmy mu klucze, dajmy. Dobrze. Tu dla pana klucze, proszę.
Dziękuję.
No do widzenia.
Do widzenia.
Okej, widzowie. Dziwnie ludzie, ale no dobra, czekajcie, to kasę trzeba lepiej schować. Dobra, tu sobie włóżmy to pod szef. Łóżko tutaj. O. Dobra. Ogarnięte. Schowane. Mamy to schowane. Czyli na naszym koncie jest 8, ponad 10 koła mamy. To widzowie, ciekawe. O 10 tysięcy około mamy już. No mamy Hiroshi, co? W sumie teraz muszę jechać na ten garaż. Bo tam 2000 jesteśmy od szefa, tu mieliśmy tam chyba mowę ponad 10 koła. Możecie pisać w komentarzach, na co Hiroshi powiem, czy sprzedać te, czy znaczy te 10 tysięcy, co ma już tam część kasy tej co ma.
A my teraz sobie idziemy na garaż. Bo pewnie oni coś tam na garażu będą od nas chcieli. Jedziemy. Weźmy sobie od tej strony. Zobaczymy, czy ktoś będzie. Czy znowu nikogo nie będzie tak jak ostatnio? Nie, coś się dzieje. Jakieś mało dzisiaj trójkę widzę. Ciekawe. No, czyżby szefowej nie było dzisiaj? Dobra, chodźmy tu. Siema.
Siema.
Naprawiłeś sobie GTR-a?
Hiroshi.
Tak.
Hiroshi.
No.
Musisz jechać ze mną. Ruda dała ci jechać ze mną.
Dobra. Co tym razem? No widzowie, widzę, że Hiroshi przestał już kulać. Kulej?
Mm.
Kulać? Nie kulej już.
Ukradnięcie klasyka.
Czyli tak zwykle czarna robota dla mnie. No dobra. To weźmy na jakimś sklepie sobie jakąś maskę kupię czy coś.
Dobra.
Bo nawet nie mam nic na mordę. Więc sobie coś tam znajdę.
A jak tam u ciebie? Jak tam w Jakuzie?
Gdzie? W czym?
Co mówisz?
W czym?
W Jakuzie jak tam?
Czyżby jesteś chyba pierwszą osobą, która mi powiedziała, jak to się nazywa.
No widzisz.
Czyli to jest Yakuza.
Tak.
O kurde, widzowie, jak Hiroshi się dowiedział w końcu, dla kogo pracuje. Ale to wy czym jesteście? Mafią? Czym wy? Co to jest w ogóle?
Kartel
Ale to jest koreański, japoński? Jaki to jest?
japoński. Powiązania z mafią trochę.
No dobra.
Wiesz co, tutaj mam garaż, muszę sobie auto zmienić. Poczekaj chwilę.
Okej. Tam wyjść?
Ta, poczekaj chwilę tutaj, ja idę po auto.
Okej. Widzowie. Czyli tak, czyli mamy gang. Boże, sorry, kartel związany z mafią. Yakuza. Japońsko-koreański. Okej, czyli Hiroshi przynajmniej wie, dla kogo pracuje. Ty, to może się dowiemy, jak to Ruda. Możemy się spróbować wypytać. Dobra.
Dawaj szybciej.
No idę, idę.
To jak w sumie już tak w miarę mówisz trochę więcej niż każdy, to może chciałbyś mi powiedzieć, jak Ruda ma na imię?
Oj, tego nie mogę powiedzieć, sama nikomu nie mówię.
Okej. A to czym się bardziej zajmujecie poza takimi kradzieżami?
Narkotyki.
Okej. Okej, ciekawe, czyli... Ale to handel, sprowadzanie, to robienie, co?
Wszystko po trochu.
Mhm. Dobra. Czy taka z przodu? Dobra. I ty tam masz jakiś swój garaż, ale to wy macie jakieś odłamki tego w mieście, czy tylko gdzieś jakieś wtyki macie, czy jak to działa?
Powiem tak, wszędzie mamy wtyki.
Okej. Ciekawe widzowie.
Idź, ja poczekam.
Git. Ale za chwilę idzie coś narzucić na mordę. Tutaj gdzieś coś znajdzie, czekajcie. Witam, są tutaj gdzieś jakieś maseczki. O, widzę tutaj już czapeczki, dobra. Kierowca na jakąś maskę, jakąś czapkę sobie, nie wiem, narzucił. Dobra, bo to w ogóle nie wygląda normalnie. Wiecie.
Mhm.
Dobra, na szczęście noc się robi.
No to dobrze.
Dobra, ale to gdzie ten klasyk będzie? To tutaj?
Zaraz ci wszystko powiem.
To ten salon? Z tego salonu? Nie.
Nie.
Okej. A to gdzie go będę miał dostarczyć?
Do garażu.
A to nie macie jakiejś innej dziupli, tylko tam wszystko?
Poczekaj.
Mhm.
Dobra. Mamy z 20 takich.
Okej.
Ale nie chcemy dzielić informacji z takimi świeżakami jak ty.
Rozumiem, czyli tak, czyli oni... Ogólnie, Hiroshi jest już git, ale nie chcę mu nic mówić. Wiedzą tylko, jak się dla kogo pracuje, więc chociaż tyle dobrego. No nic.
Dobra, jesteś prawie.
Okej.
Tu po lewo, gdzie teraz jesteśmy.
A to? Mhm.
Tam dalej jest taki klasyczek.
Okej.
Dwóch miliarderów tam mieszka, więc uważaj, bo mogą być ochroniarze, chociaż wątpię. Wszystkie kamery są zdjęte, więc masz 10 minut na to.
Okej. Od teraz?
Jeszcze nie. Muszę wziąć komputer. Tutaj po lewej stronie.
Dobra, to spróbuję ogarnąć.
Zostawiam ci tutaj.
Dzięki.
Dobra, 10 minut masz. Powodzenia.
Dzięki. No to super, widzowie. Hiroshi ma niezłą akcję, tylko jakby się tu dostać, czym się tędy jakoś wpniemy? Nie. Ło. Jest tam ktoś, tylko... Mamy niby kastet. Jest jakiś kolejny Texas. Szybko, szybko, szybko. Oj, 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 oj. I tam. Gdyby nie wiem, jak to zrobić. W sumie od tyłu. Tędy może jakoś, czekajcie, tu się jakoś wsuniemy. Hops. Mamy 10 minut, więc czas trochę... Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, widzowie. No to nieźle. Dobra, tu, szybko, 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 szybko. Nie ma nikogo? Ja pierdzielę, idą. Nie widzieli nas. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Nie, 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 nie.
Pendek?
Uciekamy. Te szybkie kabelki poszły. Strzela, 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 strzela. Ja pierdzielę, strzelają. No to nieźle. Teraz co, wymanewrować. Szybką ucieczkę. Dobra, widzę. Uciekamy. Dobra, mamy czysty ogon. To teraz szybko do dziupli. Miejmy nadzieję, że nikt go nie śledził. Go nikt chyba nie śledził. Przynajmniej nikogo nie było widać. Hiroshi też rzeczy nie ogarnia, to mógł to dwa razy lepiej zrobić, ale...
On nie umie się w takie klocki, coś tam jakiś amatorsko to robi, ale stara się chłopak, widać, nie chce zginąć, więc się stara. Wjeżdżamy. W ogóle tu jest ktoś? No jestem tu. Nie wiem, czy taki klocek jest coś warty. Dobra, jedziemy szybko.
O, robota zrobiona.
Ta, bez problemu, żadnych komplikacji.
Poczekaj, muszę się przyjrzeć. Ogólnie mogę ci powiedzieć, że dla nich już pracuję 4 lata.
Mhm. A to z przymusu?
Też mi trochę pomogli mi.
Czy z...
No tak jakby. Pomogli mi strasznie i muszę się odwdzięczyć po prostu.
Okej.
Ale mam wszystko praktycznie.
Z...
Ale mi się to podoba.
Czekaj. No, tak jak mówiłem, zero komplikacji, żadnej ochrony, nic, na spokojnie wszystko. Radio ci przebija.
Nie no, zajebiście.
Ogólnie.
Co mówię?
Radio ci przebija. Na radio coś ci gadają.
Ja zaraz zobaczę.
No, kto to podjechał? O, to ty.
Siema.
Siema. Dobra, do Lagosów jedziemy.
Co?
Do Lagosów jedziemy.
A! A, ten haracz.
Tak.
A to ja mam ściągnąć tą bandamę z mordy?
No to chodź, chodź z nami, jedziesz.
Dobra, to poczekaj, ja tylko ściągnę na szybko, tu w aucie zostawię najwyżej. Dobra, w aucie ci zostawię tą bandamę.
Jedź pierwszy.
Dobra, to dawaj. A to po co my tam jedziemy?
Haracze zbieramy.
Okej.
Jeszcze musimy z Ballasami załatwić.
A co jeżeli wam nie zapłacą?
Będzie bum bum.
Okej, czyli oni się nie pierdzielą, widzowie. Yakuza się nie pierdzieli, po prostu.
Tak jak kiedyś z Marabundą.
A co się stało z Marabundą?
2 lata temu wbiliśmy do nich. Wszyscy zostali rozstrzelani. Jak kaczki.
O! To super, widzowie. A, no okej. Czyli jedziemy, haracz, jak nie, to wjazd.
No, ale muszą... 24 godziny mają.
Aha, okej.
Bo no zawsze tak robimy.
No rozumiem.
Trochę słaba pogoda. Ale dobra.
No dobra, wierzę. U, coś tu się chyba działo.
Lepiej z nimi na razie nie zaczynać.
Okej. Co jest?
No, od razu. Witam.
O.
Do jutra macie czas, żeby zapłacić haracz. Tak jak zawsze. A jak nie, to będzie bim bam bum.
Ej, no, nie no, weźcie przedłużcie już o 2 dni.
Nie no, przedłużamy wam cały czas, gościu.
Co jest?
No weźcie przedłużcie.
Kim wy niby jesteście? Nie, nie, nie. Albo jutro dajecie haracz, albo...
No, już więcej od ciebie.
Powiedziałeś?
Co jest za więź napiepzają?
Nie rozumiem słowa, że jutro macie oddać? Dobra, stop! Co my się będziemy z nim bić? Stój już. My normalnie chcemy pogadać.
Przedłużysz o 2 dni albo w ogóle nie dostaniesz.
Na pewno?
Dobra, schowaj ten kij.
Na pewno.
Dobra, widzimy się jutro, śmieciu jebany.
O cię teraz, posrało cię.
Dobra, chodź, Hiroshi.
Bum.
Nie trafiłeś.
Jedziemy. Weź go przejedź. Może się czegoś nauczy. Wow. Dobra. To gdzie teraz? No to widzowie ciekawe.
Możemy jechać do restauracji nowej.
Takiej restauracji.
Zajebista restauracja. Poczekaj, ja sobie wezmę nawigację wbiję.
Oj, widzowie, ciekawe, ciekawe było.
Ogólnie to jest nasza restauracja.
Mhm.
I tam praktycznie nikogo nie ma.
Okej. A to chcieliby tak załatwić swoje sprawy.
No niestety, albo stety.
Okej.
Czekaj chwilę, muszę do nich zadzwonić.
Okej.
Jak tam ci się u nas podoba?
Nie, trochę mnie jeszcze żebra, bo ja bolą po ostatniej reakcji, ale jest git. Fajne miejsce ogólnie to macie.
Jest zamknięte.
Radio ci przybija znowu. Uuu. Bardziej taki klub, o salon, coś takiego. I co? Weźmy sobie jakieś piwko, coś tu jest. O jest. O, tu jest piwko.
Dobra, poczekaj, oni przyjdą.
No, napiję się już piwko, co ja tam. Też chcesz?
To weź mi daj jedno.
No to masz. Też sobie wezmę.
No dobra. Powiem tyle. Lepiej nie rób błędów.
Mówisz?
Rób coś powoli, ale dokładnie.
Mhm. No dobra, będę pamiętał.
Bo jak coś zjebiesz, no to...
Czy nie.
Raz mnie prawie zabili.
Mówisz aż tak?
Taka mocna akcja była, ale no niestety. Nie dało rady.
Cześć.
O, witam.
Cześć. Dzień w sumie, z tego co wiem, wysłaliście go gdzieś na jakąś robotę.
A, to ja go kojarzę, był ostatnio u mnie.
Mój mot. Ostatnio?
Ta, miał zioła robić.
No motor mi zabrał właśnie i w sumie zostało mi tylko auto.
Przewozić. No. Ten.
No.
Trochę taką większą akcję.
Mhm.
Jak to dobrze zrobi, to naprawdę dobrze będzie mu.
Mówisz?
No.
No spoko macie ten barek taki. Ogólnie wydajecie się spoko niektórzy ludźmi, ale ten szef jest taki trochę chyba niemiły.
No. No niektórzy. Nie, szef jest git.
Mówisz?
Ale niektórzy to nie warto z nimi gadać.
Lepiej nie gadać.
No.
Dzięki. Dobra, już co ja chyba idę tam.
Dobra, ja też idę.
Dalsze losy Hiroshiego zobaczymy w następnym odcinku.
No teraz jedzenie przynosisz?
<laughs> Jedzenie jeszcze przyniósł.
Tak, proszę.
Co to jest? Hot dog? A daj.
No ja podziękuję. Ja zaraz muszę jechać. To mogę cię odwieźć do domu. Zaraz. Czekam na ten.
Dzięki za hot doga.
Proszę bardzo.
Dobra, to co widzowie. To odwiózłbyś mnie? Na mieszkanie?
Tak, chodź szybko.
Co tu już się dzień zrobił? Bo tu całą noc siedzieliśmy.
No trochę się zeszło.
Kurde.
Zobacz, jakie samochody w ogóle.
O kurna. Dobra, to wy odwieź mnie na chatę trochę. Przebądźny już jestem. I co? Jedziemy.
Ja to zawsze w garażu praktycznie jestem albo u siebie. Może kiedyś się zabiorę.
A u siebie to gdzie? Okej.
A, garaż w mieście.
Cześć. No dobra, to ja w sumie... Miałeś mnie do domu.